Witajcie, to Pan Śmietanka. Nowa, nowej, nowa seria będzie. Pan Śmietanka. Co to jest? Jakieś Azteki. Zabić Aztekę. Zabić go. Zabić. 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 A mam cię. Jakie szczęście! Ale farcior! Jakie fart! To coś jest? Nie ma. <clears throat>
Nie wpadnij do
No to idziemy po drewienka. A nie, bo nie potrzebujemy. Mamy albo trochę zebrze, zabierzemy. No jak wiecie, pan Śmietana eh, robi nową serię. Bo eh, teraz muszę, eh, ale to denerwujące, bo pamiętacie eh, starożytną krainę? Jeśli tak, to to wiedzcie, że Wertes mi zniszczył domek. Wkurzyłem się na niego i odszedłem. Mój prawdziwy głosik nie pokażę wam, haha. A jeśli chcecie poznać nagrywcę, który nagrywa, to przedstaw się. Dawaj!
Halo?
Jeśli, jeśli coś widzieliście, to, to, no to, to, to nic nie było. Chodź tu, chodź tu świnia. Świnia, świnia, świnia. Świnia, świnia. Dobra, mam jedzonko, możemy jeść. I zamieszkam chyba w zimie. Tam, gdzie jest... E, potrzebujemy crafting. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. I to będzie... Raz, dwa. Tam, tam. Zrobimy takie dwie łopatki. I teraz ta, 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 ta. Ach.
I to właśnie koniec przygód Patryka.
Jakie